Spytałem Grafa na streamie, co mam znaleźć podczas biegu.
Ale masz przejebane, widzu. Chciałem, żebyś znalazł znak drogowy B dwanaście, zakaz wjazdu wózków ręcznych. Wiem o jednym takim w Polsce.
I jest to najbardziej randomowe wyzwanie, jakie usłyszałem do tej pory i szczerze po Grafie bym się nie spodziewał niczego innego. I samemu tego znaku bym prawdopodobnie nie znalazł, więc pytałem się Grafa, w jakiej miejscowości mam go szukać i dostałem info, że jest to Radom, dlatego dzisiaj właśnie biegam po Radomiu. I jestem tutaj pierwszy raz, mają tu nawet bardzo fajny sklep, w którym były w ogóle złote słonie. I oprócz tego podczas mojego biegu ominąłem radomski stadion, a kawałek za nim był pierwszy znak B, no ale nie był to znak B dwanaście. I później przemierzając to miasto już myślałem, że znalazłem ten znak, ale to chyba nie było to, swoją drogą nawet Ferrari przejechało obok niego. Postanowiłem podejść bliżej i sprawdzić, czy to na pewno nie jest ten znak. Po drugiej stronie ulicy omijając takie graffiti, a wy napiszcie mi w komentarzu, jakiego następnego streamera mam zapytać. A ja z bliska zobaczyłem, że na sto procent to nie jest to. Później ominąłem jeszcze taką Hondę, która była zrobiona w stylu japońskim. E, Shoutout dla Radzia C L dziewięć, to chyba jego Honda. I finalnie kilkaset metrów dalej, po wcześniejszej stronie ulicy, trafiłem na znak B dwanaście łamany na B dziewięć.
No i mamy to, pozdrawiam.